Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj, zgodnie z tym, co mówiłem w ostatnim filmiku, chciałbym Wam trochę opowiedzieć i pokazać, jak przygotowuję przyczepę do zimy. Ja wiem, że dla niektórych z Was sezon trwa cały rok, nie zimujecie przyczepy, jeździcie zimą. Natomiast no my z racji tego, że wiecie, mamy dwóch małych szkrabów na pokładzie, nie zdecydujemy się na razie jechać nigdzie z nimi w takie miesiące, powiedzmy jesienno-zimowe. Dlatego też no, mnie czeka niestety, albo stety, przygotowanie po prostu przyczepy do zimy. To co najważniejsze, moi drodzy, no to co tak naprawdę najbardziej może tutaj zaszkodzić przyczepie zimą? Woda oraz wilgoć, tak? Woda, powiedzmy opadowa oraz woda, którą macie gdzieś tam pozostawicie w zbiorniku czy w instalacji, która może zamarznąć, a później po prostu instalację w jakiś sposób uszkodzić, rozsadzić, nie, czy to rurki, czy zbiornik. No woda opadowa, no to mam na myśli, wiecie, może nie tyle co sam deszcz, no bo wiadomo, jak jeździmy gdzieś na wyjazdach, no to też przecież deszcze się, słuchajcie, zdarzają i ten deszcz nie niszczy nam przyczepy. Bardziej mam na myśli to, że gdzieś ta woda, ten deszcz po prostu spadnie nam, wiecie, tutaj na dach, na te uszczelnienia, gdzieś tam wejdzie, przyjdzie mróz, zamarznie, nie wiem, może coś uszkodzi, może nie, nie wiem, ja wolę dmuchać zawsze na zimne. Dlatego też my zamówiliśmy, słuchajcie, tak jak też wcześniej mówiłem, pokrowiec taki, plandekę, pokrowiec, no bo nie jest to w pełni pokrowiec, to po prostu pokrowiec, który przykrywa nam dach i trochę zachodzi na ściany boczne. Na Temu za całe szalone 80 zł. On dopiero też teraz wszedł, więc też dosyć późno nagrywam ten vlog. Myślałem, że uda się to wcześniej nagrać, ale no dopiero teraz on przyszedł, ten pokrowiec <clears throat> i to nam po prostu, wiecie, trochę pokrzyżowało nasze plany odnośnie nagrania tego vloga. Więc też poniekąd to będzie test takiego, słuchajcie, taniego pokrowca na przyczepę. Ja dzisiaj muszę założyć ten pokrowiec, wejdziemy też do środka, pokażę Wam, jak przygotowuję przyczepę w środku na zimę. No i to będzie w sumie tyle. Krótki, zwięzły temat. Idziemy do środka. Dobra, my jesteśmy już, słuchajcie, w przyczepie. Nie przeraźcie się, bo w przyczepie panuje trochę teraz bałagan, kontrolowany bałagan. Jest to po prostu, wiecie, no, pokłosie już naszych przygotowań do zimy, tak? To, co moim zdaniem najważniejsze, to woda. Tak jak już wcześniej powiedziałem. Ja Wam tutaj odwrócę Was i pokażę Wam, tak? Tutaj, tak jak wcześniej Wam opowiadałem na którymś filmiku poprzednim, chyba tam, gdzie pokazuję przyczepę. Tutaj mamy zbiornik czystej wody, mamy też boiler trumy. To należy wszystko opróżnić. My mamy o tyle prosto, że w tym zbiorniku, słuchajcie, mamy po prostu taki koreczek, tak, jego się wyciąga. Tu mamy otwór, dzięki któremu cała woda spływa. Ja już tą wodę wcześniej spuściłem, tak jak Wam mówiłem. Po prostu wolałem już to przygotować wcześniej niż czekać na przymrozki. Odnośnie bojlera i instalacji wody w rurkach, no to tutaj mamy dwa koreczki, tak? Ciepła, zimna woda, je się odkręca, słuchajcie. Cała woda nam z bojlera wtedy schodzi i zimna, i ciepła. Dodatkowo ja jeszcze zrobiłem tak, Odnośnie wody, słuchajcie, że odkręciłem krany. Wtedy, kiedy jeszcze był prąd, <laughs> kiedy jeszcze była przyczepa podłączona, po prostu otworzyłem krany po to, żeby spuścić wodę pompką poniekąd do końca po prostu z kranów. Zarówno w łazience, jak i tutaj w aneksie. No teraz tego kranu nie widać, no bo my tutaj mamy już to zakryte. My mamy jeden zbiornik do toalety, więc też nie mamy dodatkowego zbiornika do spłuczki do wody. Dlatego to też dla nas był mniejszy problem. Oczywiście kaseta wyczyszczona, pusta, schowana, tak żeby tam też żadna woda nie zamarzła. Tak jak widzicie tutaj my już <clears throat> całą pościel, wszystkie ubrania pozabieraliśmy z przyczepy. Oraz ten taki materac, podkładkę, co też Wam pokazywałem na prezentacji przyczepy, też została ona zabrana. Zostały tylko oryginalne materace, tutaj jakieś poduchy, to myślę, że to nie będzie problemu. Dodatkowo ja wiem, że tej wilgoci nie powinno być u nas dużo, dlatego że my tutaj mamy otwory wentylacyjne, no tu akurat jest wykorzystany, wiecie, na przewody od movera, natomiast pod każdą z tych kanap, czyli tutaj, tutaj w tym schowku, tu, tu oraz tam mamy takie kanały wentylacyjne, tak? Po prostu otwory na zewnątrz, żeby to powietrze sobie kursowało, żeby tutaj była wymiana tego powietrza w przyczepie, ale dodatkowo u nas w przyczepie jest jeszcze wylot powietrza, tak? No bo wiadomo, powietrze kursuje od dołu do góry, tak? Więc to brudne powietrze wychodzi nam tutaj górą. Mamy taką kratkę wentylacyjną z daszkiem, więc u nas ta wymiana powietrza jest naprawdę na całkiem dobrym poziomie, plus dodatkowo w tych daszkach też jest taka mini wentylacja zarówno w łazience, jak i tutaj, powiedzmy w salonie. Więc my tą wymianę powietrza mamy dobrą. Mimo wszystko zdecydowałem się jeszcze zainwestować całe szalone 16 zł, ponieważ on kosztuje 7 czy 8, taki jeden pochłaniacz wilgoci. Jak widzicie, on tutaj jest pusty, nic nie zebrał. I tu postawiłem jeden, drugi w końcu przyczepy. Gdyby coś jednak miało być, jakaś wilgoć, no to one nam to zbiorą. Dodatkowo, jeżeli macie akumulator, tak jak my mamy akumulator do movera, tu są różne szkoły. Jedni mówią, że nic się nie powinno z nim stać, inni mówią, że powinno. Ja znowu mam garaż, w którym jest ogrzewanie, wolałem go wymontować, jak widzicie nie ma tej akumulatora, dokładnie w tym miejscu był akumulator, ja go wymontowałem, zaniosłem do garażu, tam będzie sobie stał i czekał. Kolejnym krokiem, no to lodówka. To chyba znacie po prostu z domu, <clears throat> jak ten stary typ lodówek, po prostu jeżeli go zamkniemy, zostawimy go zamknięty, nieużywany, no to nam się tutaj może pojawić jakaś wilgoć zebrać, jakiś grzybek, coś można mu rosnąć i na początek nowego sezonu pierwsze co mamy całą lodówkę do wyszorowania, do odgrzybienia. Dlatego też ja ręczniczkiem zablokowałem, jest przewiew. Jak jesteśmy przy lodówce, pokażę Wam fajny patent, ponieważ w nocy nieraz jak coś ściągamy z lodówki, to jest po prostu ciemno.
Jest taka lampka. Ona, jeżeli lodówka jest zamknięta, to ma czujnik. Jak jest zamknięta, to się nie świeci, a jak ją otwieracie, zaczyna się świecić. Na wieczór, na noc super, bo macie ciemno w przyczepie, potrzebujecie zajrzeć, jest lampka. Polecam. Jest ona z Action, ona jest, słuchajcie, na takie magnesiki, blaszki, ładowana przez mikro USB. My przez cały sezon z nią jeździliśmy i ani razu jej nie musieliśmy, <clears throat> przepraszam, ani razu jej nie musieliśmy, słuchajcie, ładować. To przy okazji mogę polecić. Koszt tam, nie wiem, chyba 15 zł. Macie w zestawie dwie takie lampki, więc super patent do lodówki. Kolejną rzeczą, o której też gdzieś tam czytałem i dużo osób o tym wspomina, to trzeba zostawić, wiecie, pootwierane szafki, tak, żeby tutaj był wszędzie przewiew, tak samo w szafie. Tutaj można sobie, o, zablokować, jest już przewiew. Tu są jakieś pierdoły, to myślę, że nie powinno w niczym przeszkadzać. Kolejne szafki, tu jakieś miseczki, takie rzeczy to oczywiście można zostawić. I tu otwieramy sobie wszystkie szafki, niech ten przewiew będzie. Jeżeli tam jakaś wilgoć gdzieś ma być, niech ona sobie ucieka po prostu, tak? Niech nam nie rujnuje przyczepy. I tu jeszcze nad kuchnią też. Jak widzicie, my też całą spożywkę, nie, czyli wszystkie jakieś przyprawy, wiecie, takie rzeczy, no, które też się mogą zniszczyć. My je zabieramy, przy okazji tutaj też możemy uniknąć jakiegoś robactwa, które to może przyciągnąć. A dodatkowo, wiecie, no wszystko ma swój termin ważności. Szkoda, żeby to stało w zimnej przyczepie zimą i nieużywane, a na nowy sezon trzeba będzie kupować od nowa, a to trzeba będzie wyrzucać w domu, zawsze można to zużyć, tak? Więc otwieramy sobie wszystkie szafeczki po kolei. Przy okazji zobaczcie <laughs> nasze wyposażenie, gdzie co mamy tak naprawdę, słuchajcie. I tak przygotowaną przyczepę możemy już zostawić na cały, nazwijmy to, sezon zimowy. Tam jak widzicie na tych łóżkach piętrowych są jakieś jeszcze poduchy, takie rzeczy, ale myślę, że to jest na tyle mało jakoś chłonne, na tyle mało inwazyjne, że ja machnąłem, wiecie, na to ręką. Niech sobie leży, nie przeszkadza. Najważniejsze, zabrana pościel, słuchajcie, po pierwsze, po drugie spuszczona woda, zarówno ze zbiornika, jak i z instalacji. Zostawiona otwarta lodówka, zostawione wszystkie szafki pootwierane. No tutaj jeszcze tą szafkę. Tak, o, widzicie, dobrze zajrzeliśmy, czyli tu mam jeszcze do wyjęcia jakieś pieluchy, jakieś rzeczy. No to zawsze zapomniałem po prostu o tym, zaraz to wyciągniemy i zaraz to też zabiorę. Więc przyczepę w środku mamy przygotowaną. <clears throat> Teraz czas na przygotowanie przyczepy na zewnątrz, czyli po prostu założenie tego pokrowca. Pierwsza co będę robił, zobaczymy, jak to pójdzie. Wiem, że ma on jakieś gumki, które, wiecie, zahacza się po prostu po jednej i po drugiej stronie przyczepy, naciąga się ten pokrowiec I tyle, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to tyle, widzimy się przy zakładaniu albo już raczej po założeniu pokrowca, bo też jeszcze się nie <laughs> zrobiłem, wiecie, takiego dużego statywu, gdzie mogę tą kamerę jakoś postawić tak, żeby to fajnie było nagrane. Do później. No słuchajcie, wyszedłem z przyczepy po przygotowaniu w środku i zobaczcie, co się dzieje dookoła. Zaczął padać śnieg po prostu w dzień, kiedy zdecydowałem się zakładać pokrowiec, kiedy w końcu ten pokrowiec przyszedł i go muszę założyć, zaczął padać śnieg, więc jest to dobry znak, że kupiliśmy ten pokrowiec i zabezpieczamy przyczepę, a włączyłem kamerę dlatego, że chciałem Wam pokazać, ponieważ właśnie rozpakowuję ten pokrowiec pierwszy raz i jestem zaskoczony, słuchajcie, jak on został zapakowany i co dostajemy w tej cenie całych szalonych 80 zł, więc was odwrócę i Wam po prostu pokażę. Zobaczcie, no pokrowiec wiadomo, przyszedł z jakichś tam Chin w takim normalnym opakowaniu, ale dostajemy do tego strunówkę, w strunówce był zapakowany sam pokrowiec, a tutaj mamy wymiar, ja kupiłem 7,5 metra na 3 szerokości. Mamy strunówkę, w którą możemy później zapakować go z powrotem, bądź też wykorzystać czegoś innego, a sam pokrowiec ma jeszcze swój pokrowiec i dopiero jest on. Dobra, idę go zakładać. Trzymajcie kciuki. Jak możecie zauważyć tutaj za mną, już mamy na przyczepie zamontowany pokrowiec. Nie było ciężko, chociaż jeżeli macie możliwość, żeby ktoś Wam pomógł, no to róbcie to we dwójkę. Ja zrobiłem to sam, zajęło mi to jakieś, ja wiem, 15 może minut, przy czym raz mi ten pokrowiec cały się z dachu zsunął już w końcowej, nazwijmy to, fazie montażu. No niestety u nas jest tak, że Kinia musiała w domu poczekać, przypilnować w sumie młodych, no bo nie zostawimy roczniaka i trzylatka, wiecie, samych w domu. Dlatego też no, musiałem to sam założyć, ale spoko, jak jesteście sami w pojedynkę, dacie na pewno radę. Jak możecie zauważyć, u nas już zaczyna się zabielać wszystko, więc termin jak najbardziej adekwatny do <laughs> pogody, że już zamontowałem ten pokrowiec. No powinienem to zrobić wcześniej, ale tak jak mówię, czekaliśmy na niego prawie miesiąc, zanim on przyszedł z temu. No ale dobra, dosyć mojego gadania i pokazuję Wam, jak to wyszło. Więc jak widzicie, pokrowiec, tak jak Wam pokazywałem wcześniej wymiary, on ma 7,5 metra długości na 3 szerokości. Przyczepa ma nasza sama w sobie około 5 metrów długości, więc fajnie, że on jest taki dłuższy, specjalnie taki dłuższy brałem po to, żeby nam właśnie całą przednią ścianę zasłonił i 3/4 w sumie, 90% tylnej ściany, plus tutaj na bokach nam troszkę go zwisa. Uważam, że tak przygotowana przyczepa będzie bezpieczniejsza niż gdyby nie miało go w ogóle nie być, tego pokrowca. Jak widzicie, przyczepa też jest pod kątem do przodu zrobiona. Tutaj na kole manewrowym postarałem się ją jak najbardziej obniżyć do dołu, z przodu. Rozłożyłem oczywiście wszystkie cztery podpory. Zrobiłem to po to, że jeżeli przyjdzie, nie wiem, jakaś nawałnica, śnieżyca, wiecie, bardzo dużo tego śniegu, to żeby on mógł sobie po prostu spadać, żeby nie leżał, nie obciążał nam po prostu dachu przyczepy. Sam pokrowiec, no słuchajcie, no ja będę mógł go ocenić tak naprawdę, wiecie, po tej zimie, tak? Natomiast no, jestem mile zaskoczony Z kilku względów. Po pierwsze, to co widzieliście, czyli przyszedł fajnym pokrowiec w pokrowcu, plus dali jeszcze do tego strunówkę. Drugie, ma sporo tych pasków, tak? Na ściance jednej mamy raz, dwa, trzy, cztery. Z przodu mamy raz, dwa, trzy, też cztery te paski, z tyłu cztery. Z każdej strony tak naprawdę są, słuchajcie, wiecie, po cztery te paski, więc dobrze nam to naciąga. Każdy pasek ma dodatkową klamrę. O, tutaj widzę, że coś przytrzasnąłem. Poczekajcie, muszę otworzyć, bo otwierałem, wiecie, do pakisty się musiałem dostać do pakisty. I przez przypadek mi się przytrzasnął, słuchajcie, ten pasek. O, ta sprzączka. Ok, mamy zamknięte. Ja tych pasków jakoś specjalnie nie naciągałem, chociaż w sumie można by było to trochę naciągnąć, ale nie wiem, czy jest jakiś sens mocniej to naciągać. Dzięki temu delikatnie sobie, wiecie, ta plandeka tak powiewa, więc gdzieś tam ten przewiew jest powietrza. Chociaż teraz trochę zawiało mocniej, widzę, że za mocno podwiewa, więc jednak jeszcze trochę naciągnę te paski. I to, co wam mówiłem tutaj z tyłu, no, praktycznie 90%, wiecie, tylnej ściany też nam przykrywa. <clears throat> Nie jest taki zwykły materiał. On jest jakiś taki, słuchajcie, podwójny. Wiecie, ty ma taki błyszczący, nie wiem, co to jest w sumie. Nie jest to jakieś super cienkie, więc mam nadzieję, że wytrzyma, słuchajcie, całą zimę i jeszcze starczy na kolejną. Chociaż wiecie, za tą cenę tych szalonych 80 zł, to nawet jak wytrzyma jedną zimę, to uważam, że warto. Nie jest to duży koszt, nawet raz na rok, taki jakby trzeba było kupować, to słuchajcie, moim zdaniem lepiej tak niż bez niczego. Zawsze człowiek będzie spokojniejszy, że ta przyczepa jest zabezpieczona. <clears throat> No i słuchajcie, ode mnie to wszystko w tym vlogu. Myślę, że w całym tym roku już to będzie w sumie ostatni raczej vlog. Nie będę nic na siłę nagrywać, bo nie ma co, chyba że naprawdę byłoby coś ciekawego poza karawaningiem. Co bym chciał wam jeszcze powiedzieć? No, są plany na nowy sezon, na pewno w przyszłym sezonie wjadą panele na dach, tak, żeby trochę być usamodzielnionym od prądu. Wiecie, zawsze to będzie jakaś oszczędność, słuchajcie, jak liczyłem to sezon 2 i się zwraca cała instalacja fotowoltaiczna na przyczepę. Ja będę montować sam, więc z tego też będą na pewno odcinki. Na pewno będę musiał wymienić okładziny w zaczepie w przyszłym roku, więc z tego też na pewno wleci jakiś vlog. Nie wiem teraz tak na szybko, co tam jeszcze, pewnie jakieś pierdoły gdzieś tam mam pozapisywane, co chciałem zrobić w przyszłym roku. Na pewno będę musiał wymienić tą przednią szybę. No ale to akurat będę te 3 miesiące, powiedzmy, czy nawet 4, tak, no bo mamy grudzień, styczeń, luty, no 3 miesiące czasu na poszukiwania tej szyby, żeby nie wydać na to, jak to się mówi, milionów, a kupić w normalnych pieniądzach, ale chcę kupić, wiecie, szybę w dobrym stanie, nieporysowaną, niepołamaną, I od tego modelu, tak? Ma być wszystko tak, jak być powinno, moim zdaniem. Więc no, plany są jakieś na przyszły rok, na nagrywki. A oprócz tego wiadomo, będą na pewno jakieś nagrania, słuchajcie, z naszych podróży. Mam nadzieję, że już dojdę do lepszej wprawy, będą ciekawsze te nagrania. No i co, ode mnie to tyle na dzisiaj. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś sugestie albo chcielibyście coś mi powiedzieć, o czym zapomniałem, a co jeszcze powinienem sprawdzić, czy przygotować na zimę w przyczepie, no to śmiało, sekcja komentarzy na dole jest wasza. Ja dziękuję za oglądanie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Jest to motywujące, jak wstaję rano, patrzę w telefon, patrzę tam, wiecie, na tym YouTubie i widzę, że jest nowa subskrypcja, czy jakiś komentarz wleciał, no to jest to bardzo motywujące, jest to bardzo fajne, miłe. No i dawajcie łapki w górę i komentarze. No i co? Ode mnie wszystko. Tak jak mówię, jak będzie coś ciekawego poza karawaningiem, żeby wam pokazać, nagrać, to pewnie to zrobię. Jak nie, to nie. I w najgorszym przypadku widzimy się w przyszłym roku. Do zobaczyska. Hej!